Sponsorem prognozy pogody jest K A I, Agencja Ubezpieczeniowa. Najtańsze ubezpieczenia w regionie.
Sponsorem programu jest firma Guitart. Garnitury dla każdego i na każdą okazję. Sponsorem prognozy pogody jest Bank Spółdzielczy Ziemi Kraśnickiej w Kraśniku. Partner godny zaufania, wyłącznie z polskim kapitałem. Sponsorem prognozy pogody jest Bank Spółdzielczy Ziemi Kraśnickiej w Kraśniku. Partner godny zaufania, wyłącznie z polskim kapitałem. Sponsorem programu jest firma Guitart. Garnitury dla każdego i na każdą okazję.
Sponsorem prognozy pogody jest K A I, Agencja Ubezpieczeniowa. Najtańsze ubezpieczenia w regionie.